Szczęść Boże, coś wam powiem. Bóg żałuje ludzi, a to pokazuje, że się nami interesuje i troszczy się o nas. Jest to wbrew opiniom, że Bóg o nas zapomniał. On dostrzega nasze potrzeby, nasze ubóstwo, bo sam jest ubogi, gdyż wszystko, co miał, oddał właśnie nam. Wielki tłum zgromadził się przy Jezusie, by Go słuchać. 3 dni rekolekcji, w których ludzie chłonęli każde słowo w taki sposób, że nawet nie przeszkadzały im niewygody czy głód. Słowo stało się dla nich treścią, która ich wypełniała po brzegi. Szkoda więc, żeby to słowo nie dotarło dalej, by ci, którzy go słuchali, po drodze nie zasłabli. Należy więc zatroszczyć się o powodzenie tego głoszenia. Bo po co głosić, jeśli nic z tego nie pójdzie dalej? Szkoda czasu i siły. Dlatego Jezus stawia pytania i szuka rozwiązań. Lud nie widzi problemu. Są szczęśliwi z powodu tego, co słyszą. Uczniowie są wystawieni na próbę, ale nie bardzo widzą rozwiązanie, bo zadają pytanie, jakże tu na pustkowiu będzie mógł ktoś nakarmić ich chlebem? Szukają pomocy z zewnątrz, jakby ktoś miał za nich wypełnić zadanie, któremu oni powinni sprostać. Nie wiem czemu, ale niemalże natychmiast przyszła mi na myśl scena z raju, gdy Bóg pytał Adama, dlaczego zjadł owoc z drzewa poznania dobra i zła. On mówi, kobieta mi podała. Kobieta mówi, że wąż ją zwiódł. Nie oni, ale ktoś obok jest winny. Tak też jest z pomocą. Nie ja, ale niech inni to zrobią. Dlaczego ja mam się wysilać? Jest to lekcja myślenia Bożego ponad ludzkim. My dążymy temat i główkujemy, jak to po naszemu załatwić. A Jezus wie, co należy uczynić. Gdy się zabiera do działania, robi to z rozmachem. 7 chlebów dla przynajmniej 4000 ludzi? Tego nie da się po ludzku podzielić. A jeszcze resztki zostały. Ile masz takich momentów w życiu, kiedy patrzysz na swoje możliwości, na swoje zasoby i mówisz, nie da się? Wszystko ograniczasz do siebie, że ty nie dasz rady, bo na myśl nie przychodzi ci wcale, że masz Jezusa. Masz przy sobie tego, który jest nieograniczony czymkolwiek. I dziś Pan pyta każdego z nas, ile macie chlebów? Bo ile byśmy nie mieli, On tyle potrzebuje. Chlebem jest nasza modlitwa, nasza przeżyta Eucharystia, nasze pojednanie z bliskimi, z naszymi przeciwnikami, nasza spowiedź, nasz post, nasza ofiara. To wszystko jest chleb, który Jezus mnoży w nadzieję dla ludzi, którzy w Nim szukają największego bogactwa. Nasza obecność jako uczniów Jezusa jest umocnieniem tych wszystkich słuchających, by w drodze do swoich domów nie osłabli. Oni, widząc nas i to, jak żyjemy i co robimy, będą wracać pełni świadectwa, że mogą żyć podobnie. To jest możliwe. Łamanie chleba przez Pana oznacza zapowiedź cudu Eucharystii. Jego dziękczynienie oznacza radość z powodu ocalenia rodzaju ludzkiego. Przekazanie chleba uczniom, by nim się dzielili, oznacza polecenie apostołom, by udzielali jego Kościołowi prawdziwej istoty życia. Tak nauczał święty Beda Czcigodny.
Chcąc być współczesnym apostołem, możemy nauczyć się troski o każdą osobę z osobna. Miłość, którą Bóg wlewa w nas, skłania nas do troszczenia się o zdrowie duchowe i fizyczne innych. Także w najbardziej materialnych szczegółach wyraża się Boża miłość. Bóg nie zostawia tych, którzy na Niego stawiają. Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.